Siemanko wam wszystkim. Dzisiaj zagramy sobie w FIFA 14. O, właśnie już sobie gram sezony, już mi szuka przeciwnika. Gram ogólnie drużyną Szartak Moskwa. Z tego co wiem, na pewno Moskwa, a czy Szartak to nie wiem. Nie no, chyba tak. Ogólnie gram, żeby sobie przetestować Dumbię. Wiem, że 14, czemu nie 15? Arr. No ale to tam nieważne. <clears throat> Jestem wariatem i lubię grać 14. Grałem i jakoś nie wchodziły ostatnio bańki, nie wiem czemu. Boże, 400 tylko dwie osoby. No to może, nie wiem, może mnie nie znajdzie. Żeby znalazł, żeby znalazł, żeby znalazł. Żeby znalazł. Znajduj, znajduj, znajduj. Dawaj, ziomek! Napierdylaj tą korbą tam w tym jej. O, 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 o. I pewno zaraz będzie, że przeciwnik wyszedł z meczu albo coś. Akinfiew. Bersucki. Nabakin. Mario Fernandez. O, bo mnie też rozwala ten Thiago członek. O, dobra. Musa, dzikie skillsy prawilne. Okej. Przełożę sobie na tą nóżkę. I brameczka. I ładny lobik. A to tam tylko początek moich umiejętności. Dobra, zobaczymy. Sezon 10, liga 10 w sezonie. Gościu gra Borussią. No, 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 Borussia. No, no. No. Nie, to nie jest Szartak, to jest CSKA właśnie. Chyba, nie wiem, nie znam się na tym. Nie będę szpanował, bo nie wiem. No wiedzą. Się nagrywa, action, ładnie tu. Może przewiniesz ty to dzisiaj, stary? No fajnie, mój skład. O, dobra, najsik. Dobra. Wszyscy pamiętamy Kiko Glitcha z 14. No, jednak tutaj nie wyszedł. Za bardzo. Dobra, zobaczymy sobie, jak gościu zagra. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny meczek. Już mnie tu trochę goni. Czy gościu się nazywa Ursus coś?
Boiskiem odbita od jednego z graczy.
Czy bym grał z Polakiem? O, lak. Jakiś? O Boż, o Boż. O, dobra. Daj Ursi. Ursi, Ursi. Wariat. Aha, Roy z główki. No. No, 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 no. Chociaż do tych bramkarzy 14 to się akurat można było przyczepić do tych główek, ale akurat do bramkarzy to nie za bardzo, już trochę. Bo akurat dobrze sobie radzili bramkarze, nie byli tak, tak powiem, zrąbani, że na przykład rzut wolny. Wiem, że oni tam chcieli poprawić to, żeby rzut wolny wpadał jakoś częściej, bo 14 to była masakra, żeby coś tam trafić z rzutu wolnego. No ale kurde, żeby aż tak, żeby bramkarz stał wmurowany, no to kurde. Jednak coś jakby nie tak.
Dobra, jakiś złujer. O, chciałem go minąć, dobra. Obrona. No i... O, wyciągał Akinfiew. Obronił. Jebanany. Dobra. No, dobra, poglądaj. Nie, nie, nie ma sprawy. Ja się nie denerwuję. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Może w następnym odcinku zagramy Polską? Nie, nie, nie. Huh. Dobra. Wyjazd. Piłeczka tu. Tutaj. Ach, uroki, uroki. Celowałem na innego. No, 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 no. Celowałem na innego gościa, ten mu podał tam. No, no, no. Dobra. Na spalonym. Przepraszam, czarnoskóry. <laughs> Sucharki poniedziałki. Nagrywam to w poniedziałek. Właśnie jest godzina po 21. Także. Jest fajne spotkanie w FIFA dzień, jak zawsze. Dobra, mamy piłeczkę. Ofensywne zagranie tutaj. O, złe. Wybij. O, taki, wiecie, to było planowane, nie? Bo on miał tak wybić, ale w sumie to tak podał trochę, nie? O, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Musi. I brama. A! Wiedziałem! A, to był Musi. Uuu, dobra. Daj skillsy. Nie pamiętam już, jak się robi cegłę, ale to też jest dobra cieszynka. To też. Ach, te buty. Adidas Predator. Ale żartuję. Oczywiście, dobra. Nie mów, że gościu wyjdzie. Nie. Graj. Graj. A, albo po prostu zatrzymał, żeby mnie wkurzyć. Ha, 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 ha. Może też tak być. Więc poczekamy 20 sekund. Poczekamy, poczekamy. Poczekamy. <clears throat> No jak będę miał kasę, to będę miał 15. Też zaproszę was. O dobra, gościu zaczął grać. Też wam dam linka do mojego Twitcha, może tam czasem pogramy sobie w FIFA. Jak mi się uda ogarnąć te live i tak dalej. Jak nie będzie jakiejś gównianej jakości, to będę streamował w miarę często. O, zrąbałem. O, tak myślę. Będzie jakaś FIFA, może MTA. Właśnie chciałem na was nagrać For Life'a, ale nie udało mi się, bo wiecie co? Znaczy For Life to jest taki serwer MTA, MTA to jest San Andreas Multiplayer. I chciałem na was zagrać, znaczy nagrać taki, no, mini odcineczek, żebyście tam pograli ze mną albo coś. Dawaj. Jaki...
No! Push! Хорошо! O, dobra. On mnie nie pojmuje. Dobra. Także MTA to jest taki, no to jest dosłownie to jest San Andreas Multiplayer. Naprawdę fajne takie rozwiązanie, żeby nie grać sobie samemu, żeby jednak to GTA kultowe nie straciło na tym, że jest takie, no, kultowe cały czas. Żeby nie straciło na swojej grywalności, to chciałem powiedzieć. Żeby ludzie cały czas to grali. No i właśnie gram to sobie z parami kolegami. Serwer ogólnie polega na tym, że mamy takie coś jak prawdziwe życie, że mamy pracę i musimy zarabiać. Mamy auto, możemy sobie kupować jakieś rzeczy i tak dalej. No i chciałem to na was nagrać, ale coś mi, nie wiem, Action nie chciał współpracować z MTA i nie wiem, miałem takie coś, o, lak. Miałem takie coś po prostu, że jak włączałem MTA i Actiona, to po prostu wywalało mi MTA i było napisane, czy chcesz zrestartować grę, nie? Także, jak mi się uda to ogarnąć, to myślę, że będą odcinki, będą streamy, wszystko będzie. Będą donaty. Dobra. A spokojnie. Boż. Dobra, trzeba się skupić. Tutaj Sven Bender, jak to gość mówił, Doumbia lata tutaj, jeszcze przed transferem. Lewandowski tu jeszcze chyba jest, z tego co pamiętam. Rojsidło. Miałem jego, nie, miałem go chyba zwykłego, grał się nim bosko. Aha. Aha. Nie no, wszyscy wiemy, że na babki chciał tu zaszpanować skillsami, ale no, stary, no nie oszukujmy się, tak, które ci nie wyszło. Musa. Co zrobi? Zatrzymał piłkę. Wybił narożny. Czy główki nadal dobrze działają? Zaraz się przekonamy. No i w 15 to by już brama wpadła na przykład, nie? Bo by gościu nie wyłapał.
I za chwilę wznowienie z autu.
Nie, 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 no nic. Nic nie mam do tej główki, jakże idealnej. Ładne zagranie do tu Mario jakiegoś Hernandeza. I brameczka. Doumbia. Ach. Coś czuję, że teraz gościu wyjdzie z meczu. No, nie jest to trudny meczyk, nie powiem, nie powiem. Fajny meczyk, przyjemnie mi się gra i gościu zatrzymuje. A, nie. Nie, będzie walczył. Okej. Fajnie się gra. Fajnie się gra tą Moskwą. Ja powiem, że nie fajnie, bo się fajnie gra.
A, kurde. Chciałem go wyczekać.
Bender.
On już mnie dopadł tutaj. Tygrys. A, gdzie ta piłka, co?
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Co? No, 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 no. Dawaj, dawaj. Dawaj. Ło.
Wydawało wykorzysta.
I brama. A!
Trochę wolnego miejsca strzału.
A!
Mamy bramkę, proszę Państwa.
Proszę, tutaj jeszcze raz. Mua. Całuję swoją ziemię narodową.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego
To lewa nóżka, pyk, ładnie.
spotkaniu.
3-0. Czyżby, czyżby? A w 10. lidze to też nie ma się co podniecać, nie? Jak ja byłem, pamiętam, w czwartej lidze, to przecież, kurde, już się trochę ciężko robiło. Właściwie to miałem grę w kratkę, nie? Bo raz wygrywałem, raz przegrywałem. Trochę tak to wyglądało, nie? Spać mi się chce. Bleh. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. A, to trudno. Się będę wam żalił, że mi się spać chce. Tu grać trzeba! Borussia Dortmund kontra Szartak. Nie, kontra jakaś tam drużyna moskiewska. Chyba, nie. Wykorzystuję kolejną przerwę, żeby mnie tutaj podenerwować, ale ja sobie tutaj poczekam. Też czemu ostatnio nie było, znaczy znowu nie było przez jakiś długi czas odcinka. Otóż dlatego, iż ponieważ, że wymieniłem sobie monitor na lepszy. Przepraszam. Wymieniłem monitor na lepszy i nie miałem swojego starego monitora przez jakiś tam czas. Nie miałem jak grać, nie? Także to też jest główny powód.
Kanie.
Może za jakiś czas się pojawi seria ze Skyrima.
Gel.
Aha. Tylko musiałbym sobie ogarnąć go troszkę. Jeszcze go nie ogarnąłem w 100%.
Bierezewski.
Dobra, wariaty, super ofensywny.
Koniec pierwszej połowy, w której bramki
No. O, pierwsza połowa 3-0, jestem zadowolony. Musa Dumbia. A, gościu znowu tutaj chce sobie...
jednej bramki. Czy po przerwie coś się zmieni? Trochę ironizując, po zmianie stron
Chce mnie powkurzać.
do tej drugiej bramki.
Ja chętnie poglądam moje brameczki. Tutaj ładnie musik. Jest taki jakby półnożyc troszkę. Tutaj też lewa nóżka pyk. Trochę to po szczęśliwemu mi się udało. No teraz ja sobie poczekam, żeby gościu sobie poczekał. Zobaczymy. O, ja sobie na przykład dam nie. Dam sobie na przykład rolę zawodników. I teraz tak, Akinfejew, Dumbia, Tosić, Tosić. A tak myślę, że ktoś będzie miał od niego lepszy woleje. Nie, sorry, wolne. A nie, Tosić ma, kurde.
Tosić, Tosić. O, to dobre staty. No dobra, nie będę go zbierał. O, dobra, już gramy. Czyżby gościu już poszedł? Odpada? Sobie uciekł? Ursusik? No i oczywiście 5 godzin później.
Połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne.
O, gościu już odszedł, odpada.
Zobaczymy, czy to się zmieni.
Okej.
Ależ walka o piłkę.
Sobie tu pogram, tak. Potestuję pewne rzeczy. Na przykład, nie wiem, takiego longshota ładnego. Nie udało się.
No gdyby byłby gol.
O, gościu wrócił. Fajnie, fajnie. Chociaż właśnie chyba jakby nie miał pada, to by mi się...
Czy to wykorzysta?
O Jezu! O Jezu! On jest chyba lewonożny.
Trzeci wpisał się na listę strzelców. Miał rzeczywiście szansę.
Chyba jest lewonożny, bo ta prawa noga mu coś tam nie poszła. Czyżby gościu znowu rzucił padem? No, jednak nie. I longshot.
No
A co oni tak dzisiaj na mordy przyjmują tą piłkę? Wariaci? O, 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 o. No i błąd tutaj mojej obrony. O, zderzyli się pyskami, no dobra, niech im będzie.
jest reakcja sędziego i popatrz.
Że może być jakiś tam rzut wolny. Jeden drugiemu ze ściany wyjechał, no to okej, okej.
Niestety nic wyszło.
Mogło tak być.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Musa. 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 Se podusa. Dzekojew, Dzekojew. Co zrobi? Dośrodkuje, bania.
Centralny tego nie zmarnował.
Ładna akcja, wszystko ładnie rozegrane. Nie przewali. Nie trafił. No nie trafił.
Stadion nie milknie nawet na chwilę.
No nie.
Widać, że kibice doceniają swoich To na pewno sprawi, że będą grali jeszcze lepiej.
Oczywiście zrage'owałbym, jakbym przegrywał, ale to gościu przegrywa, także no, luzik. Mógł nie trafić.
Dobre przejęcie.
Chociaż to 14, także powinien trafić. Mimo to, że jest niziutki. No, dawaj. Dobra, rozwiń tu sobie jakąś tam akcję. Właśnie może następny mecz zagram sobie Borussią.
No prawie, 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 ale nie zmarnował piłki.
Spalony? Dawaj, spalony. Ten już bieg się napalił na tą piłę.
Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania.
Spalony, no. Przepraszam, czarnoskóry. <laughs> Mental Louis śmieszny w Dawaj, dawaj, Akinfiew! O! Też coś ugrał, patrzcie. Żeby nie było, że mój bramka. Aha.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Aha. Aha, nie no, to no dobra. Okej, no dobra. Po prostu Akinfiew nie możesz wybijać sobie piły. Nie możesz, nie możesz. Bania. I lecimy.
Nieporozumienie i strata piłki.
Coś mi tak to wyglądało lekko na faul, ale... No dobra.
Przejęcie podania w środku pola.
Już będę po niego sobie...
Między dwójką graczy. No, błysnął teraz klasą. Dośrodkowanie, strzela.
A!
No, strzał obroniony.
Kurde. Dwie.
Chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Z bańki tam ładnie już się szykował. Mhm. No, ofensywnie. Poda se tutaj na skrzydło. Tutaj ten se na skrzydło też poda.
Dograł w pole karne.
Doumbia.
Dobry, kapitalna obrona.
Kurde, ten to ma główki. Wariat. Ło. Ło.
Dziagojew.
Dziagojew. Okej, Szpaku Play Games. Co znowu? O, już taki... Are you fucking kidding me?
Szkoda, ale spalony był.
Nie, no dobra. Sędziowie w FIFA są nieomylni przecież, nie? Nie będę się z nim kłócił. No, dawaj ziomuś. Muszę jeszcze z dwie brameczki strzelić.
Mimo że próbują mu zabrać, cały czas utrzymuje się przy piłce.
Ogólnie trochę do dupy grać samemu. No, no, no. Dobra, dawaj, dawaj tutaj. Aubameyang. Pierre-Emerick.
Hel.
Tutaj nie przejdziesz mojej obrony.
Przejął piłkę.
Skubańcze. Nie przejdziesz. Nie ma takiego bicia. Nie ma. Dawaj. Kurde. Coś te murzyny dzisiaj nie chcą współpracować.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Ach, kurde, za lekko.
Nieudane to prostopadłe zagranie.
No, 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 no.
Przejęli rywale.
Ursi. Ursi widzę.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Taktyki.
Pięknie uderza.
Aha, no nie no, dobra. Tosić. Tosik? Nie, Tosic. Jakoś tak. Nieważne, nieważne. No stary, dawaj. Co ci szkodzi? Wykop tą piłę. Tak jak już właściwie już przegrałeś, no to tam trochę tak jakby...
Kurde.
Poza linię bramkową i wznowi bramka.
Ale trochę mi to nie wychodzi. Podania górą. One były strasznie OP. Co znowu?
Tak przerwany, jest spalony.
Aha, no okej, no dobra, okej. Jeszcze gościu sobie obejrzę powtóreczkę. Żeby nie było wątpliwości. Nie no. Rozumiem, rozumiem, doceniam. No.
Ładnie strzał.
Musa. Czemu już się tam nie ustawi? Poda se tam. Dobra. Roman w majtki się sfeler. Wybił piłę. Tutaj proszę. Na Babkin. Ten tu szalony skiller z naszego zespołu.
Awans udowodnili dzisiaj swoją
Dostał piłkę. Aha, bo ja mam awans zaraz, tak? No to fajnie.
mogła odebrać by im zwycięstwo.
To do dziewiątego tego, do dziewiątej ligi.
Zakończyć tę męczarnię.
No to już tak, no.
Przeciwnik
Zadowalająco. O. Dobra, gra z kontry. Grajmy z kontry.
strzał, ale prosto w rywala.
Okej. Tu sobie poda. Ten mu tu ładnie. Ten poczeka na kolegów. Poda temu, ten poda temu, a ten temu. O. I akcja zrobiona. No!
Strzał.
Kurde, akcja ładna. Musa by już miał hat-tricka. Jednak nie tym razem. Nie tym razem. Easy meczyk. Boże, mój pierwszy mecz FIFA od jakichś kilku miesięcy. No, będzie tak z pół roku co najmniej. Się na playu to grałem jak dziki. Coinsy się kupowało. Teraz w ogóle nie wiem, czy słyszeliście, co zrobili z tymi cenami w 15, że ograniczyli jakąś tam wartość. Nie wiem, czy to jest tak, że automatycznie ci bot jakby dobiera cenę zawodników na markecie wystawionych, czy coś takiego. I możesz najmniej na przykład, jak chcesz jakiegoś tam, nie wiem, dajmy na to, że Wawrzyna chcesz sprzedać, nie kupujesz 2 miliony coinsów na sklepie, znaczy gdzieś tam w jakimś sklepie, to nie możesz go wystawić za 2 miliony, tylko na przykład możesz go wystawić za 150, jego wartość największa to jest załóżmy 2000, nie? Możesz tylko tak, o, ładnie.
Zdobywają bramkę.
No i teraz, wiecie, wszystkim co sprzedawali coinsy powiedzieli papa.
Tak grającym bramkarzem.
Nie ma już obchodzenia FIFA Pointsów bokiem.
Cudowna bramka.
Ale wiecie, to są też idioci, bo zamiast obniżenia ceny FIFA Pointsów, no to
Ten mecz dał im awans do ligi dziewiątej.
wiecie, woleli zrobić takie coś, nie? I teraz większość ludzi, nie wiem, może przestać grać FIFA albo coś. Chociaż jej ma to w dupie, czy tam ludzie Czy ludzie powiedzą, że grają, czy nie grają. No ale wiecie. No, tak jakby jej ma na nas wyrąbane. Także, no, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Wleci odcineczek na YouTube'a, jeszcze nie wiem kiedy. Podobał się, łapka. Nie podobał się, nic nie dawać, bo to demotywuje. Co? Jestem w lidze 10? Mhm. No dobra. No to trzymajcie się. Do następnego odcinka.
Boy, you make me dance.
Yo!
Na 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 na, you put me in a trance. Good night, sleep tight, feels as if I could swim across the ocean. My film.